Tak Jak na samym początku było powiedziane, że jeżeli Pan Bóg mówi słowo, to żeśmy się słuchali, wsłuchiwali w Jego słowa, a On chce przemawiać do każdego z nas. Myślę, że słyszane Słowo Boże może do niejednej duszy przemówiło. Dobrze jest, kiedy uczymy się. Kiedy widzimy swoje niedostatki, swoje braki, możemy z tego pokutować i zmieniać swoje życie. Tragedią jest, jeżeli wszystko wiemy, już nie musimy się uczyć i nic zmieniać w swoim życiu. Dzisiejszy temat, który bym chciał poruszyć, tak myślałem powiedzieć jego, no jakby to po nabożeństwie. Ale rozmyślając o nim, myśląc o tym, szukając w Słowie Bożym, po prostu tak człowiek to przenika, tak tym żyje, że trudno powiedzieć coś innego. No można byłoby tylko jakiś tam suchy temat wziąć bez życia. Ale to, co myślę, to, co chcę dzisiaj powiedzieć i co w pewnym sensie, powiem tak, do pewnego czasu ono nie miało znaczenia. Dzisiaj ono też i wchodzi do naszych zborów na Podlasiu. Chcę powiedzieć na temat tańca. Temat, co on mówi, Stary Testament, jakie są wzmianki w Nowym Testamencie, co on oznacza, o co w tym wszystkim chodzi. Po pierwsze, chcę powiedzieć, jeżeli chodzi o taniec w czasach Starego, Nowego Testamentu, kiedy to tworzyło się, nie znali takich tańców, jak dzisiaj są. Były, jeżeli patrzymy na Izraela, albo sami mężczyźni, same kobiety, albo same dziewczyny. Jeżeli chodziło o taniec. Taniec, gdy spojrzymy przez Słowo Boże, patrzymy, on był zawsze związany z czczeniem Boga. To były tańce religijne. Nawet i te tańce, które miały miejsce w tych narodach pogańskich, to miały zmysł religijny. I tak miały tańce, jeśli chodzi mowa o Izraela. Jeśli tutaj bierzemy, bierzemy przykłady, może parę wersetów odnalazłem. Psalm trzydziesty, rozdział dwunasty. Pisze tak. Aby dusza moja śpiewała Ci nie zamilkła. Panie Boże mój, będę Cię wiecznie wysławiał. Może, yy, przepraszam, dwunasty werset, <laughs> nie tego. Zmieniłeś skargę moją w taniec. Rozwiązałeś mój wór pokutny, przepasałeś mnie radością. Też to jest trzydziesty psalm, dwunasty werset. Też, gdy patrzymy Księga Jeremiasza, trzydziesty pierwszy rozdział, zwracam się do Bożego Słowa.
trzydziesty pierwszy rozdział, może zacznę od jedenastego wersetu. Gdyż Pan wyzwolił Jakuba i odkupił go z ręki mocniejszego odeń. I przyjdą i krzykiwać będą na wzgórzu Syjonu i zbiegną się do łaskawych darów Pana, do zboża i moszczu oliwy, do owieczek i bydła. I będzie ich dusza jak ogród nawodniony, już nie będzie pragnąć. Wtedy Panna radować się będzie z korowodu, także młodzi i starsi razem, i żałobę obrócę w wesele, pocieszę ich i rozweselę po ich smutku. I też w stronach Jeremiaszowych, piąty rozdział, może tak parę wersetów. Piąty rozdział i czternasty werset. Starcy zaniechali wysiadawania w bramach, a młodzieńcy gry na instrumentach strunowych. Ustała radość naszego serca, nasz taniec zamieni się w pochód żałobny. Spadła korona z naszej głowy, biada nam, bo zgrzeszyliśmy. Widzimy, że jeżeli chodzi o taniec w Izraelu, on był tylko religijny. On tylko miał znaczenie przed Bogiem. Oni przed Bogiem cieszyli się i tak radowali. To nie było normą. To nie było ich stylem służenia. Kiedy y, czytamy w drugiej księdze Samuelowej o Dawidzie, często ten przykład się powtarza, prawda? Mówi się o tym, że Dawid tańczył z całych sił przed Panem i co sześć kroków składał w ofiarze woła lub owcę, prawda? Wiemy, że to była radość wprowadzenia skrzyni przymierza do Jerozolimy, prawda? Tam ją wprowadzał. Ale to był, to nie wprowadzone było później do jakiegoś praktyki. To było po prostu momentem jego radości przed Panem. On widział, co się działo. Widział, że kiedy Edomczyk chciał utrzymać tą skrzynię, on zginął na miejscu, zmarł. On to robił przed Panem. Kiedy patrzymy w Nowym Testamencie, może powiem tak, widzimy, że Nowy Testament praktycznie nic na ten temat nie mówi. Jest może jeden fragment, kiedy do świątyni wchodzi, kiedy idzie Piotr i Jan, to jest Dzieje Apostolskie, trzeci rozdział, ósmy werset, może to przeczytam. Chciałbym to troszkę powiązać i na coś wskazać. Mieć dobre zrozumienie. Dzieje Apostolskie, trzeci rozdział, ósmy werset. Gdy ten chromy zostaje uzdrowiony i zerwawszy się stanął i chodzi i wszedł z nimi do świątyni, przechodząc się i podskakując i chwaląc Boga. On doznał cudownego uzdrowienia. On podskakiwał i chwalił Boga. Ale w świątyni tak nie było.
W świątyni była pełna powaga. W świątyni tego nie było. Oni modlili się, nie wydawając głosu. Cicho, tam były pełen szacunek i powaga przed Bogiem. Czasem on doświadczył od Boga. On przeżył cudowne uzdrowienie. Myślę, że gdyby dzisiaj ktoś przeżył takiego coś cudownego podczas nabożeństwa, nikt by się nie zgorszył, gdyby on zaczął z radości podskakiwać i chwalić Pana, prawda? Myśmy widzieli, że ten człowiek był chory, chromy, kulawy i chwali Boga. Kiedy patrzymy też i drugą stronę, kiedy szósty, druga może mm, Księga Mojżeszowa, trzydziesty drugi rozdział, dziewiętnasty werset, może tak do tego zwrócę. Druga Księga Mojżeszowa, trzydziesty drugi i dziewiętnasty werset. A gdy Mojżesz zbliżał się do obozu, ujrzał cielca i tańce. Wtedy Mojżesz zapłonął gniewem i wyrzucił tablicę z rąk swoich i potłukł je pod górą. Oni zaczęli tańczyć dla tego cielca, który stworzyli. I to było obrzydliwością. Mojżesz, kiedy to zobaczył, potłukł tablice kamienne, które miał, widząc to odstępstwo i bałwochwalstwo. W Nowym Testamencie mamy jeden taniec, kiedy córka Herodiady, prawdopodobnie było na imię Salome, jak podaje historyk Flawiusz, prawda? Kiedy tańczyła przed Herodem, to o to się spodobało Herodowi. Ona na pewno nie była brzydką niewiastą, musiała być piękną kobietą. Ale jej wdzięki pokazały przez tańce, jakieś, jakieś uczucie, emocje, coś tam było w tym królu Herodzie. I on mówi, że wszyscy, dam ci nawet połowę, połowę swojego majątku. Ona za namową matki zażądała głowy Jana Chrzciciela. I ścieli. I to się dokonało. Czyli ten taniec zrobił tragedię. Chciałbym wam odnieść do naszego życia, do naszego chrześcijaństwa. Kiedy patrzymy na pierwsze zbory chrześcijańskie, które wzorowały się na synagogach, tam tego nie było miejsca. Takich rzeczy nie miało. Później oczywiście w zborach baptystycznych Afroamerykanie, czyli czarnoskórzy, przez wprowadzając muzykę gospel, tam się kiwali, prawda? Tak miało miejsce. To tam gdzieś w niektórych społecznościach to jest przyjęte, chociaż w niektórych to w drugą stronę zostało przesadzone. Ale jakie ma znaczenie? Jakie ma znaczenie, kiedy gra się świecką muzykę, świeckie pieśni, chciałem świeckie pieśni powiedzieć, no bo muzykę trudno oddzielać, ale świeckie pieśni i przy tym się tańczy. Komu się oddaje chwałę? Komu się oddaje chwałę? Dzisiaj brat Janek przeczytał fragment Bożego Słowa z listu do Galacjan. Może powrócę ten werset już przeczytany z listu do Galacjan.
Nie błądźcie, szósty rozdział, siódmy werset. Bóg się nie da z siebie naśmiewać. Albowiem co człowiek sieje, to i żąć będzie. Bo kto sieje dla ciała swego, z ciała żąć będzie skażenie. Nieważne, kim jesteś, jak myślisz, jak do czegoś podchodzisz. Siejesz dla ciała, będziesz chciał skażenie. Nie znaczenie, jakie ma stanowisko, czy jesteś pastorem, czy liderem, czy nauczycielem, nie ma znaczenia. Jeżeli zaczniesz siać dla ciała, będziesz żął skażenie. I będziesz żął. Słowo Boże jest tak i amen. Ono jest niezmienne. Potem dlaczego to, dlaczego to, dlaczego tamto. Potem wiele pytań, brak odpowiedzi. Dlaczego dzisiaj zbory albo stają się puste, albo całkowicie zeświadczałe? To, co bardzo szybko wprowadza świat do społeczności, to jest taniec. Jeżeli na weselach chrześcijańskich można tańczyć, można iść na dyskotekę. Można. Takie same pieśni śpiewają świeckie, jak i na weselach dzisiaj chrześcijańskich. Można iść na zabawę ludową? Można. Jeżeli to się toleruje. No jaka jest różnica? Prawda, bracia i siostry? No można. Przecież co powiesz, że nie wolno ci iść? Jeżeli to ma miejsce już, co jest dla mnie wielkim przeżyciem, bólem na y, weselach chrześcijańskich, niestety na Podlasiu, co myślałem, że tego tu nie będzie, no gdzieś tam słychać, jak to wchodzi. A co za tym idzie? A Pan Jezus powiedział, jeżeli ktoś zgorszy jednego z tych najmniejszych, to wierzy w imię moje. Lepiej byłoby przywiązać kamień młyński i wrzucić do głębin morskich. Jeżeli człowiek, który przychodzi i ma myśli służyć Bogu, nie służyć, jest sam tak chwiejny, często jeszcze gdzieś tam w świat wchodzi, no słaby. Mówi, to wszystko można. I pójdzie, pójdzie sobie na zabawę ludową, pójdzie sobie na dyskotekę, bo przecież to można. Jakoś się rozgranicza Kościół od naszego życia. A jednak wszędzie mamy żyć z Bogiem. I tam, i namówią go i na piwo. A kto wie, może przyjdzie ten czas, że powiedzą, i alkohol się wprowadzi, bo on nic złego. No przecież można. Potem przyczepi się niewierząca dziewczyna, doprowadzi do grzechu. Kto będzie winny? Kto będzie winny? Powiecie, diabeł? Świat?
Moim zadaniem jest jako pastora zboru chronić zbór przed złymi naukami, przed wilkami drapieżnymi i przed wszelkim zwiedzeniem. Dlatego nie dziwcie się, że podejmuję temat, który może nikt by z was nie podjął, by nie chciał jego podjąć, bo jest zbyt bolesny, może kogoś urazi, może ktoś będzie niezadowolony. Powiem przykład też i ze swojego życia, bo powiedzą, no rodzina niewierząca, no to trzeba jakoś, żeby mogli być. Kiedy ja miałem swój ślub, swoje wesele, cała moja rodzina i cała rodzina mojej żony była niewierząca. A jednak tych rzeczy nie miało miejsca na naszym ślubie. I dzisiaj część, no nie mówię, że z tej przyczyny, ale zawsze cegiełka po cegiełce. Część rodziny z mojej żony jest w kościele, bo okazał łaskę. Moja rodzina bardzo długo to wspominała, po prostu, że naprawdę tak jak oni żyją, że tak chwalą Boga, służą, głoszą, to wszędzie. Oni nie rozdzielają Boga w kościele i Boga w codziennym życiu, w postępowaniu, że wesele może i oczywiście jest czas radości, jest czas smutku, wszystko ma swoje znaczenie, ale sama myśl, przesłanie, że służymy Bogu, ona musi mieć miejsce. I pieśni chrześcijańskie, wszystko musi mieć miejsce chrześcijańskie. Nie możemy wprowadzać świata. Później, kiedy wprowadzimy, to takie trochę. Jeżeli się otworzy drzwi, te zbory, które otworzyły na to drzwi, już ich nie zamkną. Wspomnijcie moje słowa, już tych drzwi nie zamkną. Jeżeli otworzysz drzwi na świat, on już tam wejdzie i będzie się wlewał. To, czego chrześcijaństwo chroniło, broniło się dziewiętnaście wieków, świat nie, świat nie mógł wejść do kościoła. Dzisiaj on już wszedł. I nie przez prześladowanie, nie przez gonienie, ale przez tych, którzy uważają się za chrześcijan i go wprowadzili od środka do życia chrześcijańskiego. Bracia i siostry, Nowy Testament nic na ten temat nie mówi. W tamtych czasach nie znali tańców towarzyskich. Nie było. Tańce były tylko religijne. Rodzice, i do was chcę przemówić. Przecież to wy finansujecie wesela swoich dzieci. Miejcie jakiś wpływ. Miejcie jakiś wpływ na to.
Patrzcie, abyśmy naprawdę służyli Panu. Żebyśmy naprawdę wszędzie wskazywali na Chrystusa. Świat nic nie da. Gdy wejdzie, zacznie niszczyć. Dzisiaj niektórzy mówią, no jak to jest w kościołach, w kościołach ewangelicznych. Gdzieś tam słychać na świecie. Piją, palą i uważają się za wierzących ludzi. Jeżeli świat zaczynamy wprowadzać do naszych społeczności, do naszych zborów, do naszych uroczystości, które mamy, to wszystko wejdzie. Przecież każdy człowiek powie, jeżeli na to ja pozwolę, potem powiedzą, no to można i wszędzie. Jak mówię, można wszędzie iść. Można iść wszędzie. No bo jak to? Jak to powiedzą, pastorze, jesteś obłudnikiem. Nam na weselu pozwalasz tańczyć podczas świeckiej muzyki? Nam na weselu jeszcze za chwilę powiesz, pozwalasz pić alkohol? A powiesz, na zabawę ludową nie masz prawa iść? Na dyskotekę nie masz iść? Na studniówkę nie masz iść? Jeżeli ty tam pójdziesz, będziesz głosił Chrystusa, się jedna osoba nawróci, chwała Bogu. Ale w większości jest tak, że jeżeli idzie tam wierzący, to jego pierwszego wynoszą za ręce i za nogi, bo go zmusili, żeby się napił. A tak robią. Zmuszają. Jeżeli wierzący człowiek, to zmuszają, żeby jakoś go w to wciągnąć. Ja nie przez to mówię, żeby oskarżać, bo wiem, że niektórzy bywali, może nawet uczestniczyli w takich rzeczach, ale potem pokutowali. Pan Bóg przebaczył i nie mogę po prostu oskarżać, bo może nie jeden z tego pokutował, ale chcę jasno przekazać przez Słowo Boże. Takie coś nie może mieć miejsca w naszym życiu. Nie może mieć miejsca w naszych uroczystościach. Jeżeli naprawdę służymy Bogu, służmy Jemu. Nie myślcie, że jeżeli przypodobacie się tego świata, ludzi pozyskacie do Chrystusa. Odwrotnie jest. Świat pozyska was dla siebie. Jeżeli będziecie przypodobać do tego świata, skutek będzie odwrotny. Służcie Bogu. Postępujcie tak, jak powinno się, jak powinien postępować, zachowywać się i żyć chrześcijanin. Wtedy to świadectwo może wpłynąć na innych. Mogą powiedzieć, dlaczego tak, dlaczego tamto, zaczną zadawać pytania. Kiedy jeszcze pracowałem, będąc, mieszkając w Wielkopolsce, kiedyśmy byli takie no, konferencje, jak to nazwać, za, dwutygodniowe było robione dla pracowników instytutu, w którym pracowałem. Zachowywałem się inaczej. Nie uczestniczyłem w tych wszystkich imprezach, co oni mają. Czytałem Boże Słowo, chodziłem na modlitwę. I zdawało się, ktoś powiedział dziwak.
Ale wiecie co? To ludzie wtedy przychodzili i zaczynali z problemami się pytać, a dlaczego? A jak jest Bóg? A czy Bóg jest w stanie przebaczyć moje grzechy? Coś zmienił w moim życiu? Coś zaczęło się dziać w, w życiu tych ludzi, że wielu przychodziło pytać się o Boga, o jak Jemu służyć, jak się nawrócić, jak uwierzyć, jak zmienić swoje życie. I mogłem z tym ludziom rozmawiać, opowiadać im o Jezusie. A kiedy bym postępował tak jak oni, uczestniczył w tym wszystkim, co oni, nie byłoby różnicy. Oni w ogóle by nie poznali, jestem chrześcijaninem. A jak nawet bym powiedział coś o Bogu, to by wyśmiali, powiedzieli, no, my tak samo chodzimy do kościoła i tak samo żyjemy. Jaki sens jest cokolwiek? Jaka, jaka jest różnica między w tym, że ty wierzysz w Boga i my? My też wierzymy. Chodzimy do kościoła, półtorej godziny, czy dwie, czy godzinę, zależy w jakim kościele. Od, odbędziemy, a potem żyjemy tak samo, jak i ty żyjesz. Bracia i siostry, niektórzy spokutowali, może niektórzy jeszcze nie, ale niech to słowo jeszcze może przemyślcie. Zobaczcie w słowie, rozważcie. Jeżeli trzeba, po prostu przyznać, przyjść do Pana, prosić o przebaczenie i starać się inaczej żyć. Inaczej. Nie wnosić świata. Przez przypodobanie się światu nikogo do Chrystusa się nie pozyska. To jest niewłaściwe myślenie. Wiecie, oglądacie może, może młodsi, oglądacie dużo filmów. Może nie, może dużo, może mało. W tych filmach zawsze pięknie wygląda. One zawsze mają piękne zakończenie, zawsze takim pięknym happy endem, zawsze tak, taka miło, takie pełna szczęścia tam życia. Nawet jak i zostawiają swoje żony, drugą znajdą, tak pięknie ubarwią, jak to wszystko pięknie wygląda. Ale wielu z was przyzna mi rację, że nawet przed ślubem pięknie marzyli o swoim życiu małżeńskim. Niestety, uderzenie rzeczywistością po ślubie często te marzenia rozwiewało. Choć może po części nie wszystko. Może nie wszyscy, ale może niektórzy tak, możecie mi przyznać mi rację. Może nie wszyscy, niektórzy. Życie zaczyna się inaczej kształtować. Może to byłoby kazanie na, na ślubie, ale coś zaczyna się zmieniać w naszym, powinno się zmieniać w naszym życiu. Rzecz, uderzenie rzeczywistością Często jest bolesne. Dlatego najwięcej rozwodów jest w ciągu pierwszych pięciu lat małżeństwa. Uderzenie rzeczywistością jest czasami bardzo bolesne. Dlatego patrzmy na życie, jak ono wygląda. Idźmy za Jezusem. Bądźmy daleko widoczni, dalekosiężni. Nie patrzmy tylko dzisiaj, że dzisiaj na coś pozwolimy. Ale patrzmy dalekosiężnie, jakie to będzie mieć skutki w przyszłości, jeżeli otworzymy furtkę na ten świat, jeżeli otworzymy furtkę na ciało. A jeżeli, tak jak już brat Janek powiedział, to przeczytał, jeżeli siejemy dla ciała, będziemy żąć ciała skażenie. Jak byśmy sobie to nie tłumaczyli, jak byśmy sobie to nie ubarwiali, siejemy dla ciała, będziemy żąć skażenie. Siejmy dla ducha, aby żąć żywot wieczny. Amen.